Zapraszam wszystkie dzieci tutaj blisko ołtarza. Chodźcie, chodźcie, kochane. Zapraszam, dziękuję. Bardzo dobrze. Bardzo serdecznie Was witam. Moi kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Widzę bardzo poważną, silną grupę osób, które wczoraj przyjęły pierwszą komunię. Nie da się ukryć, bo są w pięknych białych strojach. Dziewczęta mają piękne wianki na głowie, a chłopcy mają uśmiechnięte twarze. Dobrze. Bardzo Was serdecznie witam i wszystkie pozostałe dzieci też serdecznie witam. Moi kochani, czasami mówi się tak, nie wiem, czy się z tym spotkaliście, że jak przychodzi na świat, rodzi się na świat ktoś wyjątkowy, to na niebie rozbłyska jego gwiazda, tak właśnie. No i właśnie taką jedną gwiazdę tutaj mamy na naszym telewizorze. To jest gwiazda akurat betlejemska. No bo narodził się wtedy ktoś wyjątkowy, czyli Pan Jezus, dokładnie. A czy jak wy przychodziliście na świat, to taka gwiazda mogła gdzieś rozbłysnąć na niebie? Tak? A skąd wiecie, że nie? Ha? Ja ty tego nie pamiętasz, rozumiem, jak się rodziłaś, to niekoniecznie patrzyłaś wtedy w niebo, rozumiem. No to prawda, pewnie każdy z nas wtedy no nie patrzył w niebo, bo przychodził na świat, ale możemy tak powiedzieć trochę, że gwiazda każdego z nas zabłysła na niebie, kiedy przychodziliśmy na świat. No właśnie. No i teraz zobaczmy, co mamy dalej. I zobaczcie. Otóż papież Jan Paweł II, którego 105. rocznicę urodzin dzisiaj obchodzimy, kiedyś powiedział takie słowa. Wszystkie dzieci czytają razem. Uwaga, 3, 4 razem. Dzieci są... Dobrze, to teraz kto umie czytać ręka do góry? Dobra, no to czytamy.
Dzieci są nadzieją, która rozkwita wciąż na nowo.
No właśnie, co na ten temat myślą rodzice? Nic nie myślą. Dzieci rozkwitają codziennie na nowo, bo coś nowego ciągle się dzieje, kiedy jest dziecko. Czy w domu jest spokój?
Nie zawsze. No proszę bardzo.
Płacze dziecko, czegoś chce, a nie wiadomo czego chce.
No, myślę, że czasami dorośli też mają podobnie. Może niekoniecznie płaczą, ale też czasami nie wiemy, czego chcemy. No. Tak to bywa czasami z człowiekiem. No właśnie. Czyli zobaczcie, mamy tutaj papieża Jana Pawła II, który trzyma jakiegoś malucha, prawda, w swoich dłoniach i mnóstwo dzieci dookoła tam jest niego, bo on bardzo kochał dzieci. I muszę wam powiedzieć, że kiedy był w Polsce, spotkał się z dziećmi, które przyjęły po raz pierwszy Komunię Świętą. I wiecie, co im powiedział? Najważniejsze zdanie z tego, które im powiedział, brzmiało: kochane dzieci, Pan Jezus bardzo was kocha. To było takie najważniejsze zdanie z kazania, które wypowiadał do dzieci. No i dobrze, zobaczmy teraz, co dalej się dzieje. No właśnie, dzieci są nadzieją rodziców. Rodzice sobie stawiają pytanie, jak przychodzi na świat dziecko, jak dorasta, to myślą sobie, kto z niego,
Wyrośnie?
no właśnie, kto z niego wyrośnie? Kim będzie ten Bobas? No tak, kim będzie ten Bobas właśnie? Kiedy przestanie być już Bobasem, to kim on będzie ostatecznie? No człowiekiem to jest od początku, ale chodzi o to, że ktoś z niego wyrośnie. Ale kto? Prawda? Proszę bardzo, masz pomysł? Nie, nie masz pomysłu. No dobrze, no to my zobaczmy, kochani, kto może wyrośnie. O, jest pomysł.
Czy będzie dobrym człowiekiem?
Czy będzie dobrym człowiekiem? Dobra myśl. Ktoś ma jeszcze pomysł? No to idziemy dalej. No i właśnie w 1920 roku w miejscowości, która się nazywa, słucham, Wadowice, na świat przyszedł pewien mały człowiek, który był nadzieją swoich rodziców, ponieważ ci rodzice mieli na imię, już mówię, o przepraszam za szybko, mieli rodzice Emilia, na imię Emilia i Karol. Wzięli ślub i urodziło im się najpierw pierwsze dziecko. Miał na imię Edmund. Tak, kojarzysz, pamiętasz, rozumiem. Miał na imię Edmund. Edmund został lekarzem. Potem na świat przyszła dziewczynka. Miała na imię Olga.
Ale Olga żyła tylko 16 godzin i zmarła. Mama Karola, czyli pani Emilia, myślała, że już nigdy nie będzie mogła mieć więcej dzieci, ale bardzo pragnęła dziecka. Kiedy miała 35 lat, czy jest to jakaś kobieta, która ma nie, przepraszam, nie będę pytał, dobrze, cofam to pytanie, więc miała 35 lat i myślała, że już nigdy nie będzie mogła mieć dziecka. I w pewnym momencie dowiaduje się, że jednak pod jej sercem rozwija się nowe życie. Bardzo się ucieszyła, ale lekarz, który się opiekował i w Wadowicach był najbardziej znanym ginekologiem, czyli lekarzem od kobiet, tak, ten lekarz powiedział, nie ma szansy, żeby to dziecko się urodziło żywe i nie ma szansy, żeby pani przeżyła. Musi pani coś wybrać. Jak myślicie, co wybrała pani Emilia?
Dziecko.
To prawda. Okazało się, że to dziecko się urodziło zdrowe, nie było żadnych komplikacji, problemów podczas porodu, ale lekarz proponował coś, co było czymś bardzo niedobrym. No i właśnie widzimy tutaj panią Emilię z chłopcem, który ma na imię Edmund. Edmund. No oczywiście, bardzo proszę, powiedz to głośno.
Karol Wojtyła.
Tak, tu już jest Karol. To już nie jest Edmund, to jest trzecie dziecko państwa Wojtyłów, któremu nadano imię po dziadku Karol. Tak kiedyś bywało, że się nadawało imiona kogoś z rodziny, kogoś bliskiego. No i patrzmy, co dalej. No i tutaj mamy dwóch braci. Pierwszy z nich to jest właśnie Edmund, a drugi Karol Wojtyła i Edmund Wojtyła. Popatrzcie na te zdjęcia. Przyjrzyjcie się uważnie. Coś łączy te zdjęcia bardzo mocno. Świeca ich łączy. No przy pierwszej komunii tak. Tak, jest Pan Jezus na obrazku, dobrze. Ale co u chłopców widzimy bardzo, że są biali. No dziękuję bardzo.
Że mają komunię i są ubrani na biało.
To prawda, mają komunię, są ubrani na biało.
Że są do siebie podobni?
Są jakoś trochę podobni, oczywiście. Chcę wam powiedzieć, że i Edmund, i Karol mają tę samą koszulę. Do pierwszej komunii tak bywało kiedyś, że zakładano tę koszulę po bracie, Tak, no po siostrze nie. Tę samą koszulę po bracie i zobaczcie, Karol ma dokładnie taki trochę marynarski strój do pierwszej komunii. Ale Karol ma jeszcze coś, co zaskakuje. Zdjęcie może nie jest zbyt ostre, wyraźne, tak, no bo takie zdjęcie się zachowało tylko, ale Karol, moi drodzy, była taka sytuacja, że wtedy w Wadowicach w 1900, bo on miał 9 lat, w 1929 roku, moi drodzy, w Wadowicach było bardzo dużo dzieci. I słuchajcie, zabrakło butów dla Karola. I taka przyjaciółka pana Karola ojca powiedziała do pewnego sklepikarza, żeby zorganizował jakieś buty dla Karola, bo przecież nie pójdzie na bosaka do pierwszej komunii. Jakby to wyglądało? No i ten sklepikarz pojechał aż do innego miasta i kupił tam buty. Ale co to były za buty? To były buty dziewczęce. Słuchajcie, i Karol tutaj jest w butach dziewczęcych z klamerką, bo rodzina jego była bardzo skromnie żyjąca, tak. Karolowi to nie przeszkadzało, żeby szczerym sercem przyjąć Pana Jezusa. Zobaczcie, jeśli człowiek bardzo pragnie Pana Boga, to to, co zewnętrzne, nie jest najważniejsze. Że miał, nie wiem, buty dziewczęce, bo innych nie można było kupić. I to, moi drodzy, zostało właśnie na tym zdjęciu uwiecznione. Idźmy dalej. A to jest zdjęcie ze szkoły. Z kolegami, widzicie, który to jest Karol? Właśnie jestem ciekawy, czy poznacie. Ten łysy? Nie. W środku? Nie. Na dole? Nie. Na górze po lewej. Zgadza się, w takim mundurku jakby żołnierza. To jest właśnie Karol w szkole podstawowej. Kto chodzi do szkoły podstawowej? Ręka do góry? No właśnie, tam też chodzą, tutaj chodzą, dobrze. Idziemy dalej. O, a tutaj mamy Karola. Ciekawe, czy też go znajdziecie. Karola, który został ministrantem. I to jest zachęta do chłopców, żeby zostać ministrantem. Ten pośrodku to jest ksiądz raczej. <clears throat> Od księdza po lewej. Mojej lewej czy waszej lewej?
Dobrze, waszej lewej. Zgadza się. Karol Ministrant w parafii w Wadowicach. A tutaj już mamy Karola Wojtyłę, który przyjmuje święcenia kapłańskie, ale jego święcenia były w prywatnej kaplicy kardynała Sapiehy. I tutaj widzicie, leży na podłodze, bo jest śpiewana modlitwa, litania do wszystkich świętych. Prosi się wszystkich świętych, żeby ten nowy ksiądz był wierny Panu Bogu. A więc święcenia. A tutaj 2 listopada, 1 listopada przyjął święcenia, a 2 listopada odprawił pierwszą mszę świętą na Wawelu w kaplicy świętego Leonarda. Tam było bardzo niewiele osób. Idźmy dalej. A tu już jest, zobaczcie, na swojej pierwszej parafii. Parafia się nazywała Niegowici. Niegowici. I zobaczcie, przygotowywał dzieci do pierwszej komunii. No gdzie tutaj siedzi Karol Wojtyła, ksiądz? <laughs> No to takie pytanie podchwytliwe było trochę. Właśnie, siedzi po środku, zobaczcie, młodziutki, szczuplutki, prawie, naprawdę, prawie tak jak ci chłopcy, którzy są obok niego. No a tutaj już Karol Wojtyła, ciekawe czy znajdziecie go, Karol Wojtyła, który bardzo lubił wędrować i zabierał na wędrówki bardzo często młodych ludzi. Który to może być? Ten, co tak sobie leży i zobaczcie, ma nogę obandażowaną, to znaczy, że jest jakaś kontuzja. Coś tam się wydarzyło, prawda? Że ma obandażowaną nogę. A tutaj sobie sam bandażuje, tak? Co więcej, założył nogę o drzewo i zawiązuje trampka. Wiadomo, co to jest trampek? No to dobrze. Taki but trampkowy, nie? No właśnie. Dobrze, idziemy dalej. Co ten Karol Wojtyła jeszcze w życiu robił? No między innymi się golił, tak. Tak jak wasi tatusiowie. Też się golą, no chyba że ktoś ma brodę, no to wtedy wiadomo, nie goli się. Ale zobaczcie, on goli się gdzieś w lesie, tak? Czyli znowu gdzieś wędrował, gdzieś szedł, ale lubił też pływać kajakami. I tutaj widzimy go, jak kajak jest zacumowany, czyli stoi przy brzegu, wiosła są położone, a on się modli. Często tak bywało, że Karol Wojtyła zostawał gdzieś na uboczu, młodzież poszła gdzieś na brzeg, a on zostawał na uboczu, żeby w ciszy pomodlić się z modlitewnika.
O, przepraszam. O, może teraz. No zobaczcie, a tutaj mamy też Karola Wojtyłę, który złowił, a może nie złowił, nie wiem, jaka to ryba. No, proszę bardzo.
Szczupak.
Szczupak. No, szczupaka złowił, faktycznie, ale zobaczcie, też ma modlitewnik w ręku i patrzy, jak ten szczupak będzie za chwilę pewnie przygotowywany na patelni. I będzie z niego niezły obiadek. A tu jest już kardynałem, który, moi drodzy, jest drugim kardynałem, Stefanem Wyszyńskim. Błogosławiony Stefan Wyszyński, kardynał Polski i Karol Wojtyła. A tutaj zakładany przez papieża Pawła VI właśnie kardynalski, to się nazywa biret, nie beret, biret, czyli przyjmuje tutaj posługę kardynała. No i zostaje księdzem wcześniej został, a zostaje papieżem, tak, papieżem. I moi drodzy, zobaczcie, cały czas lubił być z dziećmi, z rodzinami, z małżeństwami, na przykład udzielał chrztu, ale lubił też wędrować po górach, nawet jak już był starszy, to też wędrował. No i moi drodzy, też pamiętajmy, że był zamach na jego życie. Był zamach na jego życie, ktoś strzelał do niego, ten ktoś nazywał się Ali Akcza. Dwie kule trafiły w papieża. Brakowało zaledwie 2 milimetrów, żeby kula trafiła w serce. Ale ominęła to serce jednak. I zobaczcie, papież po tym zamachu spotkał się z Ali Akczą, czyli tym, który strzelał do niego. Spotkał się z nim w więzieniu i wybaczył mu właśnie. Przebaczył mu to, że on chciał go zabić. Zobaczcie, jaką drogę przeszliśmy od gwiazdy, która zapowiada wielkiego człowieka. Zobaczcie, my wszyscy jesteśmy zaproszeni do tego, żeby być wielkimi ludźmi. Tak jak ktoś z was powiedział, który kocha Pana Boga i kocha drugiego człowieka. To jest wielki człowiek. I tak jak on, dzisiaj, moi drodzy, obchodzimy 105. rocznicę urodzin. Ja poproszę o tort.
Ja poproszę o tort. Czy jadalny? Nie, sztuczny. Żartowałem. Jadalny. I poproszę o zapalniczkę. Czy będziemy mogli go zjeść? Nie starczy dla wszystkich. Powolutku, powolutku. O, jednak jakiś torcik jest. Będziemy się modlić. Mamy więc mały torcik. 105 lat od urodzin naszego papieża, który pokazuje nam, jak pięknie przeżyć życie. Ja wiem, tak już chcesz wziąć, rozumiem, tak. Ręka wyciągnięta. I moi kochani, cieszymy się i dziękujemy Panu Bogu za tak wspaniałego człowieka i papieża. Przykład pięknego życia. Dobrze, a więc, moi kochani, <clears throat> po mszy świętej dzieci, które przyszły w strojach komunijnych, zapraszam na kawałeczek tortu urodzinowego. Po mszy świętej nie wychodźcie, wejdźcie do zakrystii tutaj, a podzielimy torcik, bo mam jeszcze jeden, więc są dwa. A pomódlmy się teraz do świętego Jana Pawła II za nasze rodziny i za nas. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Jeszcze raz. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Amen. Wracamy.